Teraz jesteśmy na razie w Clash Royale'u. Jak sami widzicie. Dzisiaj wam, żebyście mnie słyszeli. Muzyczka w tle. Teraz uwaga. Proszę was o jedną rzecz. Czy odpowiedzcie na to jedno pytanie. Czy chcieliście by, żebym zaczęła nagrywać Dandy's Worlda? Bo to naprawdę dla mnie jest bardzo e, ważne, czy chcecie. Mam nawet specjalnie przygotowane wszystko, po to, żeby w każdej chwili móc nagrywać. Jeśli będzie pod tym filmem choć jeden komentarz, który powie, że chce nagrywać, że, że nagrywa Dandy's Worlda, no to ja już automatycznie mogę nagrywać odcinek. Potrzebuję tylko jednej osoby, więc to może być każdy. Nawet ty, widził, możesz e, być tą osobą. Więc wejdź w komentarze i napisz, co o tym myślisz.